Indika, sativa i hasz na doklejkę. Bibułę kręcę i pressure znika. Młody nieświeżak w tych specyfikach. Nie samosiejkę, chcę ładnego szczyta. Chcę się nastukać, tutaj dosyta ciebie dym z elektryka. W kanapę wgniata, ja z bratem tymczasem. Od rana chill out i zaraz tu wjeżdża hiszpański szatan, repetuje hita. On blady jak ściana, ale rozumiemy się, koleżko, bez słów. Komunikacja zawodzi jak w NASA, a w szczególności po czwartym wiaderku. Witam cię w świecie hejzów, pisanych wersów. Szanuję zieleń, szanuj dostawcę. Wśród konsumentów milion patentów. W nocy jarałem żarówek na klatce.
Ja, bracie, chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, roko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, ale to światła gasną. Ja, bracie, chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, słonko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, ale to światła gasną.
Nie wróciłeś czy pojechałeś dzisiaj?
Nie, wróciłem, ale pojechałem znowu.
No i dobrze, w takim razie życzę miłego dnia, pozdrów młodego, pozdrawiam cię, trzymaj się, chłopakiem.
Wzajemnie, ziomal, trzymaj się, pozdro.
Hej.
Dziś smażymy lolki z koleżką, klimat chełmski. Na początku zwrotki już się skończyły bledki. Małolacik biegnie, dziś będzie grubo palone. W podziemiu rap tętni, kopci się topki zielone. Pojebany system ściga po złości, to chore. Na własny użytek to i tak ilości spore. Zioło codziennie palę, w płuca bucha biorę. Wiesz, co to urządzenie zwane bulbulatorem? Nie namawiam, ziomek robię, blanta puszczam go w obieg. To sakralna chwila powiek, moment podnieść nie mogę. Piję wodę i fantę, od dziś w ogóle nie tańczę. Biorę się za zdrowie i na sportowo latam se. Masz w planie szukanie afer, latanie jak dzikie zwierzę. Ja na lodówkę szaber i na kanapie poleżeć, nagrać ziomalem kawałek. Wszystko zgodnie z planem, przybyłem, zobaczyłem, zajarałem.
Ja, bracie, chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, słonko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, ale to światła gasną. Ja, bracie, chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, słonko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, ale to światła gasną. Witam cię w moim mieście, tutaj wciąż płonie lolek. Nieważne czy to środa, poniedziałek czy wtorek, z kunem ujebane palce. Pęka kolejny worek, leci za dychą dycha. Nabij mi korek, bo po wczorajszym zdycham. Dziś muszę się najarać, na bok stawiam browara, wszystko gitara jest pięknie. Podaj mi bletkę, to skręcimy rakietkę. Pierdolniemy se w płuco, niechaj zagości klimat. U nas jest pięknie, koleżcy jak rodzina, chodzę na erany także. Ledwo się trzymam, Amsterdam hardcore, w płucach mam Campton, Kalina hasło.
Trzy i pół, Bo ja ziomuś nie wiem co, palę to światła gasną, pali to całe miasto. Bo ja ziomuś lubię to, zieleni smak ty znasz to, lubisz to i tamto. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, palę to światła gasną. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, palę to światła gasną.
I tak a propos, tu nie płonie kokos, tylko T H C w czystej postaci. Nie bierzcie przykładu z tamtego ćpuna, co się poniża. Drodzy kamraci, zapalmy lepiej od natury skuna. Tło robi z głośnika, stara melodia, dym obraz zasłonił. Nikt tu nie szura, tak jak to mówią. Spokój, harmonia, dym w duszy, a w płucach wiesz co się kruszy, co dobrze mi służy. Słonko czy w burzy, fajnie przy rapie się w dymie zanurzyć. Trapuchą na sucho się lubię odurzyć.
Bo ja ziomuś nie wiem co, palę to światła gasną, pali to całe miasto. Bo ja ziomuś lubię to, zieleni smak ty znasz to, lubisz to i tamto. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, palę to światła gasną. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, palę to światła gasną.
Na mikrofonie głowy się nie mieści, jebać leszczy, z lamusami się nie pieścić. Nie ma czasu, głupot nie chcę pieprzyć. Jeśli ci się nie podoba, wyłącz jak masz geścik. I tak wszystkich nie uda ci się skreślić. Mam się streścić, słuchaj pierwszej części. Hemp Gru, prosto z ulicy Wieści. Ja i moi ziomki nie gorszy. Jestem po to, by prawdę przynieść ci. Policyjne ścierwo to wróg największy. Twarda bania i zaciśnięte pięści. Uwalniam instynkt, gdy atmosfera się zagęści.
Siedzę na ławce i walę browara, nabijam lufę i jaram. Z Nokity rap gra, coś też sam napierdalam. Jeszcze nie kękę, a siara. Dwie dychy później zmienił się żywot na lepszy. Kęki, już nie z rejonu wieści. Coś tam w kieszeni szeleści. Świat już zwiedzony od dawna, od Stanów do mieści. Wszystko to dała muzyka, tyle że nie da się tego opisać. Kiedy ktoś spyta, czy to jest to, mówię jacha. Dlatego wciąż o mnie słychać. Elo!
To, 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 to jest to.
To jest, to, to jest to, co czuję.
Dla, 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 dlatego wciąż o mnie słychać.
Wszystkie harde bandy zjednoczone w siłę antypolicyjnej propagandy. Nie zabijaj prawdy, nie daj mi dziś oczu. Stoję dziś tu na stromym zboczu i czekam na wiatr, co rozgoni czarne chmury. Rap kultury, wszystkie bzdury utopione w studni. Ja zakrywam wieko, odchodzę daleko. Hello Greko, raz, dwa. Czy wszyscy mnie słyszycie? Tak, tak. Te słowo ma pokrycie, a ja takie życie Hemp Gru prezentuję. To jest to, dzieciak, to jest to, co czuję. Aż do teraz, ziom. Aj.
Ja. Każdy wiedział, kto jest kto, wszyscy zjednoczeni w bandy. Rapowy świat, antysystemowej jazdy. zero sześć Blue Noc, H G bite żółwie, Till Gang for life. To jest to na stówę, pewne rzeczy się nie zmienią. Jointa smak na emoka i pomocna dłoń. Jak jesteś dobry chłopak, lamusów trzeba gnać. Chociaż lata lecą, więc masz przy gwizdku, zjaraj se całego. Słowa to klucz, życie to droga. Prosto z Piątkowa, dla ziomali elo. To zostanie na podwórkach na kolejne sto lat. H W D P, J L P, nierządowy terror.
To jest to.
To jest, to, to jest to, co czuję.
Dla, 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 dlatego wciąż o mnie słychać, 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 słychać.
Like this.
To, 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 to jest to.